Boże, pobłogosław nasz dzisiejszy dzień. Bądź wdzięczny za ten wspaniały dzień. Bracia i siostry, odmówmy razem potężną modlitwę o pokój Boży, który przekracza wszelkie zrozumienie. Ten werset biblijny, list do Filipian cztery siedem, niesie nam potężne przesłanie o tym, jak możemy znaleźć prawdziwy pokój pośród udręk i wyzwań życia. Wiemy, że wiele razy nasze serca są poruszone, a umysły zdezorientowane, ale w Jezusie Chrystusie, naszym Wszechmogącym Ojcu, odnajdujemy pokój, którego tak bardzo szukamy. Poprzez modlitwę i szukanie Bożej obecności w naszym życiu możemy doświadczyć pokoju, który przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie. Nie przegap okazji, aby wzmocnić swoją wiarę i każdego dnia odczuwaj obecność Boga w swoim życiu. Zasubskrybuj teraz nasz kanał. Codziennie będziesz otrzymywać piękne, inspirujące wiadomości, które będą Cię motywować coraz bardziej. O mój Wszechmogący Boże, dzisiaj jednoczymy się modlitwie o Twój pokój, który przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie i który można znaleźć tylko w Tobie. Zdajemy sobie sprawę, że nasze serca są często zaniepokojone, a umysły zdezorientowane, ale wiemy, że w Jezusie Chrystusie znajdujemy prawdziwy pokój. Panie Ojcze, prosimy, aby wszystko napełniło nas Twoim pokojem, który nie zależy od okoliczności, ale który jest owocem Twojej obecności w naszym życiu. Wiemy, mój Ojcze, że pośród trudności i udręk możemy liczyć na Twój pokój, który nas podtrzymuje i zachowuje. Niech ten pokój, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie, będzie naszym towarzyszem przez cały czas. Niech będzie obecna w naszych sercach, łagodząc wszelkie niepokoje i lęki, które próbują nas trapić. Niech będzie obecna w naszych umysłach, oświecając nasze myśli i prowadząc nas drogą, którą przygotował dla nas Pan.
Panie, pragniemy oddać Ci wszystko, co nas martwi, wszystkie nasze udręki i udręki. Wiemy, że w Twoich rękach możemy odpocząć. Za Twój pokój, pamiętaj o naszych sercach w Jezusie Chrystusie. Niech Twój pokój prowadzi nas do miłości, nadziei i radości, które tylko Ty możesz nam dać. Niech Twój pokój zawsze będzie obecny w naszym życiu, umacniając nas i podtrzymując każdego dnia. O Boże, bo wiemy, że w Tobie możemy znaleźć prawdziwy pokój, który przekracza wszelkie ludzkie zrozumienie. Jeśli Ty, mój synu, wierzysz w tę modlitwę, zostaw w komentarzu swoje amen lub kocham Cię, mój Ojcze. Do następnego filmu, zostań z Bogiem.